Na Ponidziu odbyły się międzynarodowe łowy z sokołami. Jest to już czterdziesta siódma edycja tych spotkań. W Pińczowie spotkało się pięćdziesięciu sokolników, ale było też mnóstwo gości zagranicznych z Czech, Słowacji, Niemiec. Mogliśmy podziwiać na wystawie i w pracy w polu czterdzieści sokołów, pięć orłów i dwadzieścia trzy jastrzębie. Hodowla ptaków drapieżnych to nie tylko ciężka praca, ale i ogromna życiowa pasja. I to jaki jest ptak?
To jest hybryda raroga z białozorem.
Co to znaczy hybryda?
Krzyżówka dwóch gatunków.
Ale to pan sam hoduje takie krzyżówki, czy, czy to jest przypadek?
Nie, w Polsce nie wolno robić, prawo nam zabrania tworzenia takich krzyżówek, ale możemy posiadać te ptaki z zagranicznych hodowli.
Czy w sposób naturalny dochodzi do takich krzyżówek?
Tak, tak, to są gatunki, które są bardzo blisko spokrewnione i one się naturalnie rozmnażają. W naturze również te gatunki się rozmnażają naturalnie i dają płodne potomstwo.
Czy taka hybryda, krzyżówka to wiekowo też żyje tak jak naturalny przodek?
Tak samo jak, jak czyste gatunki, tak. Te ptaki są właśnie tak blisko spokrewnione ze sobą, że według mnie przynajmniej one w ogóle nie rozróżniają tego, że są innymi gatunkami. I hybrydy tych gatunków właśnie em, no ogólnie są bardzo, bardzo podobne do, do tych czystych y, też ptaków.
Czy takiego ptaka można ułożyć już jako, powiedzmy tam, roczniaka, czy trzeba zaczynać od pisklęcia?
Niekoniecznie od pisklęcia, ale najlepiej w młodym wieku em, zacząć układanie. W momencie, kiedy ptak ma dwa trzy miesiące, y, kiedy już osiągnął pełną zdolność do lotu. Jest wypierzony, wszystkie, wszystkie pióra już ma wypierzone, wtedy możemy zaczynać układanie.
Musi pan mieć jakieś pomieszczenie, wolierę, tak? Na takiego ptaka, bo przecież nie można go trzymać w małej klatce w domu.
Eee, Zgadza się. Mamy kilka ptaków, mamy em, sokolarnię urządzoną na podwórku e, i budki do trzymania ptaków i woliery, także em, no poza, poza takim siedziskiem, na którym <laughs> możemy ptaka posadzić, to jeszcze dużo różnych innych rzeczy jest potrzebne nam, żeby te ptaki utrzymywać w dobrym stanie i dobrej kondycji.
A niech pan powie, jak pod względem bezpieczeństwa osoby postronne, pan jako hodowca, opiekun?
E, te średniej, rozumiem,
Mówię o, o, o po prostu o ptaku, który jest no, z natury agresywny, bo to jest przecież predator, tak? Drapieżnik.
tak, zgadza się.
Te mniejsze i średniej wielkości ptaki drapieżne, czy jastrzębie, czy też sokoły, raczej nie są agresywne w stosunku do człowieka. Czasem się zdarzy, że, że tam kopnie, skaleczy, ale to no, nie są nawet jakieś poważne obrażenia, po prostu skaleczenie. Te większe ptaki, jak orły, no one już mogą dużo <laughs> większą krzywdę wyrządzić i, i w, w, zajmując się tymi większymi ptakami, no to już trzeba, trzeba uważać dużo bardziej.
Proszę mnie oświecić, bo zauważyłem rzecz dziwną. Mianowicie tego typu ptaki drapieżne jak, jak, jak sokoły, jastrzębie miały tą metodę, że obserwowały teren z jakiejś wysokości. A coraz częściej widzę siedzące jastrzębie na polu i obserwujące teren.
To znaczy, no to e, różne gatunki ptaków mają różne sposoby też na zdobywanie pożywienia. E, te ptaki, które sobie e, na polach siedzą, na ziemi, to mogą być błotniaki na przykład, e, które potrafią na piechotę sobie polować na jakieś drobne gady czy płazy. E, z kolei te ptaki, które często siedzą e, przy drogach, na słupkach, na drzewach czy ogrodzeniach, to są najczęściej myszołowy, które znowu czekają przy drodze na padlinę po prostu.
Aha, czyli wypadki z samochodami.
Więc też tak, nauczyły się tutaj korzystać z tej, z tej ludzkiej <laughs> myśli technicznej na tej zasadzie właśnie, że czekają sobie przy drodze, aż samochód coś potrąci i one wtedy sobie tą padlinę zbierają z drogi.
Opiekunowie zwierząt, no mam tu na myśli koty, psy, takie domowe, często nadają swoim pupilom imiona. Czy do ptaków to też się dotyczy?
Też, tak, jak najbardziej. Dajemy ptakom imiona, aczkolwiek to samo nadanie imiona, imion to jest e, tak powiedzmy dla, dla nas tylko, bo ptaki drapieżne na imię nie reagują w większości. E, I w ogóle ta współpraca nasza nie polega na wydawaniu komend. My z tymi ptakami porozumie-, porozumiewamy się za pomocą gestów. Drapieżne ptaki są wzrokowcami i tutaj ta, ta nasza komunikacja tylko i wyłącznie właśnie na, na tej y, zasadzie się odbywa.
I pytanie ostatnie, które muszę zadać. Dlaczego pan przyjechał do Pińczowa i czy pan jest zadowolony z połowów?
Oczywiście jestem, jestem zadowolony, jak co roku, aczkolwiek w tym roku nie udało mi się nic ugonić.
Ale mimo wszystko jestem bardzo zadowolony. Takie łowy międzynarodowe to jest wspaniała impreza sokolnicza, wspaniałe święto polskiego sokolnictwa. Zjeżdżają się sokolnicy z całej Polski, a nie tylko, bo, bo jeszcze z innych krajów europejskich, także jest to dla nas e, przede wszystkim bardzo dobra okazja, żeby spotkać się raz w roku z, ze znajomymi i porozmawiać, wymienić się swoimi doświadczeniami.